Pierwszy update sezonu drugiego, nadchodzące zmiany, masa darmowych nagród, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy uważacie, że ten piesek jest słodki, to zostawcie tu łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób tak uważa. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku przechodzimy do nadchodzących zmian i mowa tutaj o właśnie broniach, które w późniejszym terminie tego sezonu pojawią się na polu bitwy. Pierwszą z takowych broni jest to ulepszona, a bardziej zupdate'owana wersja rękodzieła, czyli oczywiście Digla, jak i również właśnie broń Tactical AR. No i oczywiście dwie te bronie zostaną wydane później w tym sezonie, no i do obydwu tych broni będziecie sobie mogli właśnie załączyć tak zwane modyfikacje, czyli do na przykład jakieś większe przybliżenie, bądź też większy magazynek. Dokładnie nie wiemy, kiedy takowe się pojawią i mamy jeszcze jedną właśnie broń, a bardziej no to w sumie rzecz, czyli oczywiście łańcuchy Hadesa, które do większości graczy myślało, że pojawią się na początku sezonu, lecz jednak będziemy musieli poczekać, aż właśnie Fortnite je wyda i nie wiadomo dokładnie, czy będą one dropiły właśnie z Hadesa, ale no tak czy siak na samym początku tego sezonu właśnie przez chwilę właśnie takowe łańcuchy Hadesa były dostępne, lecz Fortnite dość szybko je wyłączył. Także no, chwilowo czekamy, aż właśnie będziemy mieli aktualizację w właśnie sprawie tych łańcuchów. No i od razu przechodzimy dalej, czyli do właśnie tematu pierwszego update'u sezonu drugiego, który już zapewne pojawi się w najbliższym tygodniu. Oczywiście będzie to taki troszeczkę mniejszy update i definitywnie jakoś mega dużo rzeczy bym się tam no, nie nastawiał, że zostaną dodane, lecz właśnie najprawdopodobniej otrzymamy tak zwaną rzecz z Midasem, czyli właśnie event z, no po prostu Midasem. No i oczywiście w całym evencie związanym z Midasem będziemy między innymi mieli właśnie jego finalną wersję skina, oczywiście powrót trybu Midas prezentuje podłoga to lawa, jak i również nową wersję Drumguna, czyli oczywiście tego Tomigana, który kiedyś należał do Midasa. Jeśli chodzi o cały tryb podłoga to lawa, to będzie to mniej więcej działało w ten sam sposób co ostatnio, jak i również na ekranie widzicie właśnie mniej więcej gameplay z takowego trybu, z tej nowszej wersji. Następnie mamy właśnie no, po prostu nowego skina Midasa, który zapewne pojawi się w sklepie do kupienia za V-dolce, jak i również właśnie nową wersję Drumguna, o której mówiłem nieco bardziej wczoraj i nawet przez chwilę w wiadomościach w Fortnite właśnie wyświetlało się, że ta broń już nadchodzi. Przy okazji zostały zaktualizowane właśnie języki do wprowadzenia tej broni, także definitywnie będzie to już jakoś mega niedługo, co akurat myślę, że jest informacją mega dobrą. Przy okazji wiemy, że właśnie takowa broń będzie do kupienia również od po prostu tak zwanego Midas Bossa NPC, Ponieważ takowy ma się pojawić na wyspie. Także to też myślę, że mega spoko. A jeżeli chodzi o jakąś większą ilość zmian, to definitywnie będziemy musieli poczekać na aktualizację 29.10, czyli oczywiście większy update tego sezonu, który no, zapewne pojawi się za jakiś tydzień, w sensie nie w tym tygodniu, tylko w jeszcze następnym. No i wtedy oczywiście otrzymamy o wiele więcej rzeczy. No i możemy być pewni, że właśnie w tym sezonie te update'y większe i też mniejsze będą się w miarę szybko pojawiały, patrząc na to, że ten sezon trwa właśnie około 2 miesiące, także definitywnie całkiem ciekawie. Natomiast, moi drodzy, my teraz przechodzimy sobie również do ciekawego tematu, czyli oczywiście do darmowych nagród. No jeśli chodzi o darmowe nagrody w tym sezonie, to jest tego całkiem sporo. Tak samo również mega dużo darmowych nagród nadchodzi i już niedługo będziecie sobie mogli je właśnie no, po prostu odblokować. Zaczynając właśnie od tak zwanej gry rankingowej. Bardziej to od gier rankingowych, lecz mamy tutaj mega dużo nagród, takie jak na przykład wieczna odznaka rankingowa, czyli oczywiście plecak, jak i również mamy też mega ciekawy kilof, czyli laska pretendenta. No i według mnie te rzeczy są naprawdę całkiem, ale to całkiem ciekawe. No niestety szkoda, że Fortnite w ostatniej chwili rozmyślił się z daniem nam właśnie skina za darmo za te rankedy. No ale tak czy siak, to co mamy wydaje mi się, że jest naprawdę mega, ale to mega fajne. Tak samo również mega fajna jest właśnie parasolka za wina w tym sezonie, czyli parasolka z Olimpu, która wydaje mi się, że też jest niczego sobie i jest jak najbardziej warta odblokowania. A jedyne co musicie zrobić, to oczywiście królewskie zwycięstwo w tym sezonie, także jak najbardziej każdemu polecam. Następnie, moi drodzy, mamy właśnie nagrody za turnieje rankingowe, czyli tak zwane Ranked Cupy. Jest to coś, co już było właśnie w ostatnim sezonie i ostatnio Fortnite właśnie dodało to wszystko już do pewnej zakładki i już pewnie niedługo będą one możliwe do grania. Natomiast my poznaliśmy nagrody za takowe Ranked Cupy i za zagranie 6 meczy będziemy mogli otrzymać darmowy ekran wczytywania, przy okazji za zdobycie 25 punktów kolejny ekran wczytywania, za zdobycie 50 punktów, nie uwierzycie co? Tak, kolejny ekran wczytywania. Natomiast za zdobycie 75 punktów będziecie mogli zdobyć parasolkę Pantheon Ranker, którą teraz widzicie na ekranie. Jest to tak naprawdę ta sama parasolka co za Wina, tylko że na tej parasolce właśnie Pantheon Ranker wyświetla wam się przy okazji, jaką macie rangę w tym sezonie. Także to też akurat myślę, że jest mega fajny dodatek. Przechodząc dalej, mamy pakiet PlayStation, który ostatnio został aktywowany. No i niestety jest to nagroda tylko i wyłącznie dla posiadaczy właśnie konsol PlayStation. Jeżeli posiadacie takową konsolę, to musicie aktywować usługę PlayStation Plus, która z tego co wiem, to ma jakiś tam okres bezpłatny. Tak samo później musicie wejść sobie do sklepu, wpisać Fortnite i odebrać darmowego skina, czyli Lina Scorch. Także to akurat myślę, że jest naprawdę mega banalne i wydaje mi się, że większości osób, które posiada PlayStation, raczej wie, jak to zrobić.
Następnie, moi drodzy, mamy również ciekawe rzeczy, które już niedługo będą właśnie dostępne. Mowa tutaj o rzeczach od Midasa i właśnie wraz z pojawieniem się tego całego wydarzenia z Midasem mają się również pojawić do zdobycia darmowe nagrody, lecz nie będą to byle jakie darmowe nagrody, ponieważ otrzymamy aż dwie sekcje wyzwań. Między innymi Midas prezentuje podłoga to lawa, bonusowe cele i tutaj będziemy mieli do zdobycia dwa graffiti i również właśnie dodatkowy kill-off, także to akurat myślę, że jest mega spoko. Tak samo również mamy coś takiego jak Rise of Midas, bonusowe cele i tutaj będą nieco lepsze nagrody, ponieważ będziemy mieli graffiti, przy okazji plecak, jak i również lotnie. Także jeżeli całość rzeczywiście pojawiłaby się już w nadchodzącym tygodniu, to myślę, że byłoby to naprawdę, ale to naprawdę mega mocne. Przechodząc, moi drodzy, dalej, mamy właśnie mini karnet bojowy, który powinien pojawić się, no, zapewne gdzieś dopiero w właśnie kwietniu, natomiast tak czy siak, no mniej więcej poznaliśmy to, że oczywiście w całym tym sezonie otrzymamy jeszcze kolaborację z Awatarem, ponieważ no to, że będzie kolaboracja z Awatarem, to już chociażby wiedzieliśmy, między innymi dlatego, że mamy Korę jako sekretnego skina karnetu. Natomiast, moi drodzy, w całym karnecie za ścieżkę premium będziemy mogli odblokować skina Anga. Oczywiście zostaną dodane 4 nowe mityczne bronie, które będziemy mogli zdobyć, jak i również będzie właśnie mini karnet bojowy, gdzie właśnie za ścieżkę premium będzie ten Ang. No i oczywiście będziemy również mieli właśnie tą tak zwaną ścieżkę bezpłatną. No a w ścieżce bezpłatnej mniej więcej pewnie będzie to samo, co w właśnie kolaboracji z wojowniczymi żółwiami ninja w mini karnecie. Także nagrody myślę, że będą jak najbardziej spoko i cały koniec karnetu jest ustawiony na 3 maja, więc definitywnie gdzieś zapewne w połowie kwietnia cały takowy karnet wystartuje. Jak i również mamy właśnie tak zwaną nagrodę za przerwę. No i myślę, że raczej większości osób wie, co się działo na starcie sezonu z serwerami. No i niestety, ale Fortnite jeszcze nic nam za to nie dał i właśnie gracze twierdzą, że właśnie w ramach rekompensaty możemy rzeczywiście coś otrzymać. I jedyną tak naprawdę nagrodą, która chwilowo mniej więcej podchodzi nam pod właśnie cały temat tej nagrody za rekompensatę, to jest ten oto plecak, czyli Banzo Bag. Jak się okazuje, no to ten plecak nie jest przypisany do żadnych questów, do w sumie niczego i tak naprawdę jedyne co, to może być on dany na przykład właśnie za darmo dla każdej osoby w ramach za te po prostu serwery. Także to mniej więcej są wszystkie nagrody, oczywiście nie wliczając w to na przykład takich graffiti za wina, ponieważ no, jak będziecie grali, to z czasem je odblokujecie, lecz myślę, że graffiti to jest taki troszeczkę gorsza nagroda niż na przykład taki skin, czy też no po prostu kill-off, ale definitywnie wraz z jakimś dużym update'em, czyli 29.10, pewnie otrzymamy jakieś naprawdę ciekawe smaczki za darmo. Także oczywiście jak będziemy mieli coś nowego, to jak najbardziej was o tym poinformuję, więc subujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby definitywnie tego nie przegapić. Jeżeli jesteście tu nowi, no to w sumie zasubujcie kanał z dzwoneczkiem, co nie?
No i cóż, nie zapomnijcie o kodziku hexokod w Fortnite'owym sklepie. Mega dziękuję każdej osobie, która kodzik hexokod ma wpisany, jak i również jeśli obejrzeliście ten film do samego końca, w komentarzu możecie napisać Midas, a ja postaram wam się przypiąć serduszko. I to już tyle. Trzymajcie się. Widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!